W odcinku dzisiaj zagrałem w Gunscape, więc ładuję się to jeszcze w to nie grałem. Ale jak to załączyć? Dobra. To się tak długo ładuje. O. Więc ja po prostu zrobię cięcie. Więc widzimy się po cięciu. Cześć po przerwie. Teraz, o, udało mi się to uruchomić.
Grać.
Tylko nie przyciśnij na koniec, dobra?
Ej, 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 ej.
No, dobra. Nie wiem, jak tam z grą, bo nie grałem w to.
A widać twoją twarz.
No trudno. Dobra, może być.
Przepraszam, przyniesiesz mi tą mąkę?
Czyli coś takiego jak portal, nie?
Do 16 dziś. Bo nie wiem. Co ja?
Dobra.
Zadałam pytanie, musisz mi odpowiedzieć. Co?
A, tutaj jest jeszcze coś.
Pójdziesz mi po tą mąkę, czy nie? Kiedy?
Wow! Mam portal.
Mnie boli ręka już.
Dobra, czekaj, wytrzymasz.
Minutę i 50.
No, dobra, będzie dzisiaj krótszy odcinek.
Sekundy.
A w ogóle o co chodzi w tej grze? O, tam chyba nie byliśmy. Dobra, na tym serwerze nie wiem, więc poszukamy innej mapki. To cięcie. Cześć po przerwie. Znaleźliśmy lepszego serwa.
Wow.
O. Wow. Wal, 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 Dysz, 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 Fuck.
Wal, wal, wal go, wal go. Dysz, dysz, dysz. Zgon.
Dobra. No.
Pójdziesz do Biedronki po bułkę, po mąkę ziemniaczaną?
Tak, dobra. Cięcie.
Mogę sobie pograć.
To na tyle dzisiejszego odcinka. Widzimy się w następnym. Siema.